Siemaneczko, witam was. Kontynuujemy misję Operacja Falchion w Commandos The Origin. W poprzednim odcinku wymordowaliśmy bardzo dużo Niemców. Aktualnie musimy to rozwiązać tak, bo musimy to rozwiązać w ten sposób, że
They never caught on.
stawmy to tu.
Let's go.
Aha, saper jest tam. Połóż się.
Huh? Yep.
Tutaj. I teraz tak, jeszcze. Aha. <clears throat>
Was ist da drüben?
Sharp blade makes for a quick kill.
Sichert die Umgebung. Glad to assist.
Der Lärm ist vorbei.
I whistle and they come running.
I'm your man.
Das muss ich mir anschauen.
Der Sache gehe ich auf den Grund.
O kurde. Ja go się nie spodziewałem, ale dobra. Dam radę.
Hier hat sich doch was bewegt.
Demet!
Oh, that hurts.
Co tu się w ogóle... Okej, podnoś go. Dobra. <laughs> Muszę apteczkę
Oh, I wouldn't let that scratch stop you.
użyć. W ogóle co tu się odpierdzieliło? To ja nie mam pytań. Prawie misja się nie udała. Dobra, teraz tak. Ten się patrzy w tą stronę. Ten zapiernicza bardzo szybko.
On it.
Podnieś to.
Uh-huh. On it.
Ryzyk fizyk.
On it. Uh-huh. Uh-huh.
Dobra.
Uh-huh.
Leave it to me. Yes.
Okej. Zapiszmy tutaj stan misji.
Leave it to me. Okay.
Podnieśmy go. I oczywiście wyrzucamy go.
Ready for duty?
Teraz tak, ci chodzą tam, ten chodzi tu.
I'll be right over.
Najchętniej to bym jeszcze został nim tu. Bo tego bym zlikwidował.
I whistle and they come running.
Jakbym za daleko. Dobra. Wiadomo, nie muszę likwidować wszystkich strażników, ale im więcej zlikwiduję, tym łatwiejsza jest później ucieczka, nie? Poszedł, czyli teraz jak ci pójdą,
I'm your man. Okay.
to ja mogę się przenieść tu.
Okay.
Tak, oni nie patrzą, ten jest daleko, czyli na przykład sobie mogę podejść do tego, zlikwidować go, podnieść, rzucić tu, się położyć.
Consider it done.
Dobra, mamy to. Teraz tak, jakbym chciał użyć...
Makes for a good distraction.
Nie, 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 nie.
Leave it to me.
O, dobra.
Was ist da drüben? Don't get in my way.
A?
On it.
Połóż się. Podnieś. Dobra.
Quiet and efficient. Yep.
Halo.
Okay.
Okej, wchodzimy. Zamknij drzwi.
If you ask me, I prefer the more direct approach.
Okej. Dobra, mamy to. Mamy to zlikwidowane.
On it.
Zapiszmy. Ja się zastanawiam, czy dałoby radę. Czy dałoby radę, żeby z saperem podejść tu. Zielonym beretem podejść tu. Załatwić tych dwóch naraz, nie? I żeby ten nie usłyszał. Dobra.
Consider it done.
Możemy sobie przejść normalnie tutaj tędy.
On it. Yep. Okay.
Ready for duty?
I'm your man.
Uh-huh.
Dobra. Jedźmy tu. Połóżmy się. Obróćmy kamerę.
Understood.
Tnijmy te.
Affirmative.
Tu możemy sobie wstać.
Affirmative.
Als ob wir hier je einen Feind zu Gesicht bekämen. So ein Quatsch. Wir werden sehen.
Understood. I'll be right over.
Dobra, nie będę tego próbował. Oni jak się stąd odwrócą.
Affirmative.
Huch?
Yep.
Da war nichts. Hab mich wohl getäuscht.
I'll be right over. Yes.
Tu nie muszę iść.
Affirmative.
Tutaj też taka ma trochę rzeźnia.
Understood. Okay.
Tu jest
Understood.
miejsce. Dobra, tu już możemy pobiec.
Still fail to see how this mission helps us win the war.
I'm certain your next job will make it clear.
Zajebiście.
You'll even enjoy working with another of our operatives.
I udało się.
We'll see about that.
O, nie znalazłem jeszcze jednej, tylko tej. Nie znalazłem jednej. Nie chcę nawet patrzeć statystyk. Dobra. Szybkie cięcie i jesteśmy w następnej misji.
No i jesteśmy. Operacja Nightfall. Po zaciętej bitwie pewien libijski fort, który był przedmiotem sporu, wpadł w ręce Wehrmachtu. A kto kontroluje fort, kontroluje również długi odcinek granicy. Przygotuj się do nadchodzącego brytyjskiego ataku. Zielony Beret łączy siły z innym członkiem oddziałów komandosów. Razem muszą dostać się do fortu, zdobyć informacje o rozmieszczeniu żołnierzy Wehrmachtu i artylerii. Let's go. Granica egipsko-libijska, Afryka Północna, lipiec 1940 roku.
Reporting in.
Huh? Wasn't there a second bloke?
Beats me. I don't even know what he looks like.
Is that so?
Well, you'll have plenty of time to get acquainted with each other later. For now, we better get started. Follow me. I'll need to brief you before I can send you in. I assume you know how to handle a lorry. Fair warning to whoever is driving, the road can be a little rocky at times. We're planning to get you through the blind spot in the enemy perimeter up ahead. There's a stretch of open sand behind the village. Don't get caught while crossing it. Once you approach the fort, find a way inside and recover the intel. It should be stored inside the main building. We'll be waiting for you when you wrap up. Don't worry too much about keeping the place clean when you leave. Any questions?
Any backup?
Afraid not.
Fine by me.
Okej. Snajper. Springfield M900 1903 pozwala snajperowi zabić dwóch wrogów naraz. Dzięki zużytym nabojom możesz wabić wrogów. Okej.
On it. Okay.
Dobrze.
Yes. Yes. Okay. Have you driven one of these before?
Prowadzenie pojazdów. Podczas niektórych misji komandosi muszą zdobyć pojazd, aby pokonywać większe odległości.
On it.
Aha, dobra. Dobra. Nie.
On it.
Yep.
A.
Dobra, kolega wsiada za kierownicę.
Going.
Aha, okej. Czyli normalnie jest sterowanie na strzałkach, nie? Dobra.
So, what's the story that made you end up in the Commandos?
They needed a sniper, I was available.
Ah, shite story.
Dobra, czyli tu musimy wysiąść. Nocne misje. Nocą wrogowie widzą gorzej. Źródła światła niwelują tę wadę i zwiększają jednolitą sekcję pola widzenia.
Going.
Dobrze.
Okay.
Huh? Uh-huh.
2, 3.
Yep.
I'm your man.
Ok.
Going.
Czyli teraz tak. O, właśnie. Wrodzy snajperzy celują przez celownik optyczny. Wrodzy snajperzy mają lepsze, ale węższe pole widzenia. Ok, czyli jak sobie go zaznaczymy, to widzimy, że faktycznie jest trochę węższe. Zaznaczymy trójeczkę, podbiegnijmy sobie tutaj.
Moving.
Springfield M1903 to cicha broń o dużym zasięgu. Może trafić maksymalnie dwa cele.
An easy mark.
Go on then. Let's see if you're really a good shot. It's pretty cowardly shooting from this far away.
It's called being efficient.
Well, I call it being a prick.
Going.
I'm your man.
Zaznaczmy obydwóch.
On it.
Podejdźmy. Przedostajemy się do głównego obozu.
Let's get this over with.
Don't tell me twice.
Nie, nie musisz powtarzać.
Don't kick the bucket.
Aby nie kopnęli w kalendarz.
Leave it to me.
Dobra. Latarki. Niektórzy wrogowie są wyposażeni w latarki umożliwiające im większe widzenie jak w dzień.
Es gibt nichts zu tun im...
Czyli na przykład jak kolega tutaj.
Nicht mal die Lieferungen treffen ein, dass man mal einen Wagen ausräumen kann.
Chciałbym się pozbyć ich dwóch.
Was ich mich auf die Suppe nachher freue. Ich auch. Ich hoffe, es gibt Linsen.
Leave it to me. Okay. You can stay back and let me handle the difficult tasks.
Dobra.
Not necessary. Reaching strategic positions is essential to a marksman's job.
You sure that coat of yours won't get in the way?
<sighs>
Kolega idzie tu.
Wie sehr ich Käthes Essen vermisse. Ich hätte nie gedacht, dass ich das mal sagen würde.
Tu rozmawiają, okej.
Es ist aber wirklich nicht schwer, das Essen hier zu übertreffen.
I'm your man. Okay.
Leider gibt es nur noch Feldrationen, da die Feldküche vom Feind zerstört wurde. Immerhin haben wir noch etwas Konservenfleisch, Knäckebrot und Erbsen.
Nic.
Wie sehr ich Käthes Essen vermisse. Ich hätte nie gedacht, dass ich das einmal sagen würde.
Consider it done. Yes.
Ha, es ist aber wirklich nicht schwer, das Essen hier zu übertreffen.
Yep. Okay.
A?
Uh-huh.
Trójeczka.
Uh-huh.
Ich werde meine 30 Reichsmark demnächst in die Heimat schicken.
Why bother with your empty shells?
They're still useful.
I'll show them.
Jedynka. Zakopmy się tu.
Yep.
Es ist schon zu lange ruhig. Das kommt mir verdächtig vor.
Yep.
Ach was. Dir ist nur langweilig.
Even an empty shell can be deadly.
I'll show them.
Hm.
Die Nächte hier sind noch öder als die Tage. Es gibt nichts zu tun im Fort.
Yep.
Wcale nie było go widać.
Mal die Lieferung treffen ein, dass man mal einen Wagen ausräumen kann.
Hm. Dubios. Das sollte ich mir anschauen.
Kurde.
Right. Yes.
Hab mir wohl unnötig Sorgen gemacht.
I'll show them.
Uh-huh.
Jeszcze raz to muszę sobie.
Schon wieder so ein endlos langer Tag.
Hä?
Ich werde noch bescheuert durch das ganze Rumstehen.
Verdächtig. Ich gehe mal dorthin.
On the knife's edge.
I'll show them.
Ciekawe, czy się to uda zrobić.
Hä?
Consider it done. Just a scratch.
Dobra.
I'm under.
Musimy ponowić misję, bo już zjebałem. Rozpoczynamy od nowa. Tu możemy sobie skipnąć. Czyli zaznaczamy. Zamknij. Zaznaczamy.
Have you driven one of these before?
Uh-huh.
Dobra, i lecimy.
So, what's the story that made you end up in the Commandos?
They needed a sniper, I was
Kurde.
Ah, shite story.
Dobra.
On it.
Tak, wiemy. Trójeczka na górę.
going.
I'm your man.
Jedynka tu.
Yes.
Trójka F.
Go on then. Let's see, it's pretty cowardly shooting from this far away.
It's called being efficient.
Trójka.
Well, I call it being a prick.
No i dobra. Pomińmy. I zapiszmy tutaj, że w razie W, gdybym się wyłożył po raz drugi.
On it. Yes. Okay. Leave it to me. You can stay back and let me handle the difficult tasks.
Not necessary. Reaching strategic positions is essential to a marksman's job.
You sure that coat of yours won't get in the way?
<sighs>
Zaraz zobaczymy.
Leave it to me. Okay.
Dobra.
Yep.
No, to ogólnie tych dwóch trzeba było zlikwidować.
Going.
Why bother with your empty shells?
They're still useful.
Hier hat sich doch was bewegt.
Oh, that hurts. Just a scratch. Ah!
Yes.
Dobra. Skończymy tutaj tą misję. Dalej ją pociągniemy. Skończyliśmy Falchion, zaczniemy Nightfall. Zaczniemy w kolejnym odcinku. Dzięki za oglądanie. Like, subskrypcja, komentarz. Jeśli wam się podobało, zapraszam również na mojego Twitcha, twitch.tv/JarJarhead. Każdy piątek, sobotę, niedzielę. Peace yo. Bye.